Piotr Lisiecki, organizator Champion Man Duathlon Czempiń.
Jest radość, jest duma. Z czego ta radość dzisiaj?
Dzisiejszy dzień jest podsumowanie długiej drogi, jaką przeszliśmy jako organizatorzy wraz z naszymi partnerami. Dzisiaj otrzymaliśmy nagrodę imprezy roku 2022 Polskiego Związku Triathlonu, także jesteśmy dumni i szczęśliwi, i to pokazuje, że ciężko wykonana praca przynosi efekty.
Jak nazywa się wasza impreza? Kiedy się odbywa i jakie były jej początki?
Nasza impreza to Champion Man Duathlon Czempiń. Jest to impreza duatlonowa. W tym roku odbywa się 12 i 13 maja. Co roku odbywa się w maju, drugi weekend maja. Początki naszej imprezy to 2016 rok. To była pierwsza edycja imprezy, a tak naprawdę pomysł imprezy powstał w 2014-2015 roku. I wtedy na spotkaniu z nowo wybranym burmistrzem Konradem Malickim szukaliśmy dla naszego miasta, bo też pochodzę z Czempinia razem z moją żoną, z którą organizujemy te zawody. Wspólnie z burmistrzem mieliśmy spotkanie, na którym poszukiwaliśmy jakiejś imprezy sportowej, która mogłaby rozreklamować Czempiń.
Było łatwo z burmistrzem się dogadać, żeby móc taką imprezę zorganizować? Jest to duża logistyka, a także, nie ukrywajmy, pieniądze.
Dokładnie, także powiem tak, no, burmistrz Konrad Malicki zaufał nam od samego początku, natomiast na pewno nie mogliśmy zdradzać mu od samego początku, w jakim kierunku pójdziemy, bo myślę, że mógłby się przestraszyć, tak samo jak my się baliśmy tego. Natomiast krok po kroku ta impreza ewoluowała, także myślę, że nie spodziewaliśmy, że pójdzie to w takim kierunku. Impreza na dzień dzisiejszy jest największą tego typu imprezą w Polsce i jedną z większych w Europie. Tak naprawdę robiliśmy analizy i większą imprezą duatlonową w Europie jest duatlon w Londynie, a na świecie są jeszcze dwie większe imprezy w Malezji i w Tajlandii. Także można powiedzieć, że jesteśmy jedną z większych imprez duatlonowych na świecie. Wtedy, w 2015 roku, jakbyśmy powiedzieli burmistrzowi, że chcemy iść w tym kierunku, może by się przestraszył, ale myślę, że jest na tyle otwartą osobą, że zaufał nam już wtedy i wspólnie osiągnęliśmy ten sukces, oczywiście razem z naszymi wszystkimi partnerami, sponsorami.
A czego miałby się przestraszyć najbardziej? Czego wy się przestraszyliście w trakcie organizacji na samym początku?
No na pewno organizacja tego typu imprezy to jest mnóstwo pracy i pewne rzeczy, o pewnych rzeczach można sobie nawet nie zdawać sprawy. Problemy wychodzą na bieżąco, także nie wiadomo, najważniejsze na tego typu imprezach jest bezpieczeństwo zawodników. I to jest największa praca obecnie u organizatorów, którzy organizują imprezy na otwartym terenie, czyli w ruchu ulicznym, który zamykamy oczywiście. I jakby tego się baliśmy najbardziej. W momencie, kiedy były początki naszej imprezy, Wtedy zmieniały się przepisy, wtedy każda impreza musiała już mieć wdrożone projekty objazdu ruchu, musiał być mocny plan zabezpieczenia. Jakby tego się wszyscy wspólnie baliśmy najbardziej. Można.
To ile w takim razie jest rzeczy, których zawodnik nie widzi? Wy to macie zebrane w teczkach, te plany objazdów, te dogadywanie się z policją, z Urzędem Miasta, z tym, jak ta trasa ma przebiegać. Co my widzimy, a czego nie mamy możliwości, dopóki nam nie powiecie, zobaczyć.
Znaczy to wygląda w ten sposób. Organizując tego typu imprezę, mamy mnóstwo pomysłów. I zawodnik jak przyjeżdża na zawody, to co zastanie, to jest część zrealizowanych pomysłów. Oczywiście on o pewnych pomysłach, które nie zrealizowaliśmy, nie wie. On wie, że to, co zostało przygotowane, musi być przygotowane najlepiej, jak potrafimy i z tego się cieszy. Tych rzeczy, których nie zdążyliśmy przygotować lub nie byliśmy w stanie zorganizować, nie robimy, żeby nie zrobić połowicznie. Można powiedzieć, że <clears throat> organizowanie tego typu imprezy mamy taką checklistę, która zawiera ponad 400 punktów, czyli można powiedzieć, że zawodnik nie widzi tego, że my musimy zadbać o 400 takich punktów na checkliście, żeby te zawody zorganizować.
I co było takim największym wyzwaniem? Były jakieś wtopy, że miało być trasa X, a wyszła Y. Miało być tyle punktów zabezpieczających, a wyszło zupełnie inaczej niż planowaliście. Teraz po czasie możecie to powiedzieć. Mam nadzieję.
Nie o wszystkich rzeczach można mówić. Myślę, że pewne rzeczy, które nie wyszły, nie wychodzą na zawodach, trzeba przerobić swój sukces. Także raczej nie mieliśmy dużych wpadek, dlatego sukces tej imprezy polega na tym, że staramy się my razem z naszym zespołem te wszystkie, jak powiedziałem, symboliczne 400 naszych punktów na checkliście, bardzo dużo rzeczy sami z żoną organizujemy, załatwiamy, ale mamy sztab, grono fantastycznych partnerów i osób w gronie organizacyjnym. Każdy jest odpowiedzialny za wiele rzeczy i myślę, że nie mieliśmy jakichś poważnych wpadek.
Żona jest tą osobą, która podobno się wzrusza, dlatego nie chciała teraz uczestniczyć przed kamerą w naszym wywiadzie. I czy jest tak faktycznie, że ona jest sercem, a ty mózgiem, lub odwrotnie, lub absolutnie nie można tego postrzegać w takich kategoriach?
Myślę, że nie można tego postrzegać. To zależy od etapu zawodów tak naprawdę. W momencie, kiedy planujemy zawody, ja jestem bardziej tą osobą analityczną, można powiedzieć, trzymającym Excela. Moja żona ma fantazję troszeczkę większą i tak jak powiedziała na dzisiejszej gali, najważniejszy jest zawodnik i może brzmi to banalnie, ale na tych zawodach tak jest, to zawodnik dla nas jest najważniejszy i można powiedzieć, że my byśmy nawet na zawodach koszulę zdjęli, czy moja żona przede wszystkim zdjęła z siebie koszulę i zawodnikom oddała. Także To nie jest tak, że ktoś tutaj jest mózgiem, ktoś tutaj jest sercem. Myślę, że to się przenika po prostu.
Z czego jesteś najbardziej dumny na swojej imprezie, na waszej imprezie?
Najbardziej dumny jestem z tego, że doceniają ją przede wszystkim zawodnicy, bo to dla zawodników tą imprezę się robi. Dumny jestem z tego, że udało się stworzyć w takim małym mieście jak Czempiń, udało się stworzyć imprezę wyjątkową. Nie tylko największą, o tym co mówiłem, no bo to nie tylko to jest ten wyznacznik, ale tworząc imprezę największą udało nam się zachować ten rodzinny, przyjazny klimat i u nas nie tylko zawodnicy przyjeżdżają, ale przyjeżdżają całe rodziny. U nas dzień przed zawodami dla dorosłych mamy duatlon dla dzieci, gdzie tak naprawdę lista startowa wypełnia się momentalnie. Jest to wielkie święto duatlonowe nie tylko dla dzieci, ale też dla rodzin. I z tego jesteśmy dumni, że mogliśmy coś swojemu rodzinnemu miastu oddać, że troszeczkę poprzez spełnienie swoich marzeń oddajemy też troszeczkę naszej lokalnej społeczności i możemy pokazać, że w takim małym mieście można zrobić coś fantastycznego na skalę Polski, a mamy nadzieję w przyszłości na skalę europejską czy świata, bo nie ukrywam, że marzeniem naszym jest zorganizowanie imprezy rangi europejskiej bądź światowej.
Super, pięknie Ci dziękuję i dalszych sukcesów życzę.
Dziękuję uprzejmie.